No jakaś kurde klęska normalnie. Normalnie klęska jakaś. Już takiego malutkiego założyłem, kurde, gumiaczka. I znowu szczupak. No ten mniejszy. Ale po co mi szczupaki, kurde? O, o, o. Pokaż się tu. Nie chcę się pokazać. Ja pierdzielę, kurde, ze szczupakami. Kurde, no i ja pierdziu. To jest łapanie żywców w Norwegii. Żywce po trzy kilo, po pięć kilo ci biorą. Dopniemy trochę hamulec, może się urwie gnojek. Tak, oczywiście, oczywiście, tak, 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 tak. Kurde, jak będę chciał jutro szczupaki łapać. Nie, nie będzie szczupaków, będą brały okoniki. Aż. Chodź tu. Chodź tu, kurde, człowieku, ja nie mam czasu. Ja muszę okoni parę złapać. A, by cię szlak trafił. Tak, tak. O, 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 no, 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 już poszalałeś? Poszalałeś? No zobacz, kurde. Dzyndzel jeden. Właź tu. Nie rób scen. Nie ma czasu na ważenie, mierzenie, kurde. Ech. Tak cię wypniemy od razu.
No, wypnij go. O, wypiął się. Dobra. O taka oklucha, kurde. Ma centymetrów no osiemdziesiąt. Dobra, spierdzielaj, kurde. Dobra, sonda, nie wkurzaj mnie. Aż kurde. O. Na takiego plemniczka. Skurczybyk jeden, cholera, miał być okoń. A już mówię, będzie okoń. Co tam się zaplątało znowu? O, dobra. Śnieg by spalił szczupaka blać. No tu jak trafi się dzień, to usranie. Szczupak, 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 szczupak. Jak będę chciał łapać szczupaki, będą brały okonie. Ach, kurde. No tu na tej cofce, kurde, to okoniki powinny siedzieć jeden za drugim. Hmm. Nie grumusia.
Aj, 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 aj. Normalnie w sezonie to tu jest okoni zatrzęsienie, kurde, tu się łapie dwadzieścia trzydzieści na godzinę. O, poszło oddychać trochę. Hmm, no nie ma wyjścia, spławik trzeba rozłożyć. Dobra, kończę filmowanie. Dobra, zmiana gumki. Założyłem, jak to się śmieją, kurde, plemniczka. I patrzcie teraz. Wrzuta. Opada do dna. I co, nic? Ja pierdzielę, nie no. Musi być okoń. <coughs> Chyba że kurde twisterka założyć. Ale takiego riperka malutkiego powinno coś stuknąć, kurde. Nie ma to tamto.
No nie róbcie mnie, kurde, w balona, że nie złapię okonika żadnego. Co jedynie to mogą jeszcze siedzieć, o, no troszkę za bardzo w lewo, ale o tam gdzieś. No nie ma. Jest to niemożliwe, żeby tu nie było okonia. No nie opowiadajcie, że tu okoni nie ma żadnych. No. Już proszę się eksponować. Nie no kurde, co nie złapię fileta żadnego? Ale spławik rozłożę, bo to kurde może być bidnie. Chyba że jest taka data, że po prostu dzisiaj nic nie żeruję oprócz pięciokilowych szczupaków. Bo jest taka opcja. Kawusia się kończy.
No i tak wygląda łowienie żywców na glomie. Chciałem coś złapać na filecika na noc, a tu się złapał filecik na rekina. O, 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 o. Pokaż się tutaj, kurde, spierdzielę, bo ja nie mam czasu, człowieku. Noc się zbliża, ja muszę łapać ryby, kurde. O, ładny klocek. No taki poza dwa kilo. O, taki o. No i po co mi takie, kurde, klocki? E? Bzyk. Chodź, klocku, chodź. Nie mam czasu, kurde, ja tu muszę koników parę złapać. Dziś ryby czekają na mnie. O, nie podoba mu się, nie podoba mu się. Dobrze. O, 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 o. Ej, chłopie, marnujesz czas swój i mój. No, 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 no i po co, po co tam, po co? Chodź tu, podbiorę cię, wygonię i, i leć w cholerę. O. Tak, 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 tak. Cuduj, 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 cuduj. O tak, cuduj, cuduj, kombinuj. Koń pod górę z pustym wozem. Ajaj. Fajny jesteś. Fajny koleś jesteś, ale chodź tu, chodź tu łomi. Nie, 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 nie pod podbierak, tylko do podbieraka. Dobrze, dobrze, dobrze. Oczywiście. Oczywiście. Tak, tak. Tak. Plis mnie tu. Cyk. O. No i dobra. Ej, kurde. No nic, zaraz go zważymy jeszcze, żeby było tak wszystko prawidłowo.
Kurde, ja chcę łapać żywce, to się łapią nie żywce. Kurde, a jakbym chciał złapać szczupaka, to oczywiście nie złowisz szczupaka, no bo kurde, no nie biorą szczupaki. Czekaj, czekaj, koleś, czekaj, spokojnie, spokojnie. O, ty masz uczciwie poza dwa kilo. Czekaj, tu musimy tak sobie ogarnąć, żebyś w razie czego nie narozrabiał mi. O, dobra, czekaj. Spokojnie, spokojnie, spokojniutko, ja ci tłumaczę. Ja ci tłumaczę, spokojny bądź. Bo to nic ci nie pomoże. Przede wszystkim to ja cię muszę tu wypiąć. O, tak. Wypięty. Dobra, a gdzie jest waga? Żeby tak się spytać dziwnie. Gdzieś tu była. Waga, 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 waga była tu w pudełku czarnym z kamerkami. Tak, zważymy cię tylko i spierdzielaj. O właśnie. Dobra, starowane. zero zero. O właśnie, chodź tu. Z podbierakiem koleś masz pięć, pięć i pół kilo tam, trochę więcej. A zaraz zważymy podbierak. O, czekaj, jak już jesteś, to jeszcze zobaczymy, ile tu masz metrów. No chyba, że nie chcesz. O kurde, jak cię tutaj coś napierdzielało, koleś. Dobra, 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 dobra. Ej, nie rób scen, chłopie, kurde, uspokój się. Metrów masz, nie wiem, czy to widać. Od zera. osiemdziesiąt pięć mało. No poza osiemdziesiąt pięć centymetrów. Ej, no to tak. Ile ty ważyłeś?
Kurde. Dziś nie pamiętam, ile cię ważyłem. Aj, cholera znowu. osiemdziesiąt parę centymetrów. A wagi masz? No, pięć i pół z podbierakiem. O! O kurde. Ale pokaleczony. Coś go kurde żarło. O, poszedł. pięć i pół kilo. A teraz trzeba wziąć, zważyć podbierak. Tak. Podbierak ma równe osiemdziesiąt deko. No to cztery osiemdziesiąt. Dobra. Wszystko na temat. Całe pięć kilo. osiemdziesiąt pięć centymetrów. To kurde gruby. Wyłącz się. No. O. osiemdziesiąt pięć centymetrów. pięć kilo. No to taki fajny. Kurde, ale ja chcę złapać jakiegoś okonijka, kurde, nie szczupaki. Chyba mniejszą gumkę trzeba będzie założyć jakąś. Dobra. Jeszcze parę rzutów i zobaczymy, kurde, co tu wyjdzie. O. E, to chyba zaczep był. Hm. No, pomyliłem się. Ceniłem go na trochę poza dwa kilo, miał trochę poza cztery. Nie, trzeba będzie mniejszą gumkę założyć chyba. To jest kurde za bogato.
O, było przytrzymanie. A to zaczepy idą. Dobra, zmieniamy gumę.